Siemaneczko ludzie, w Euro Truck Simulator 2. Teraz wejdziemy na moje konto. Zaraz zobaczymy, co tam jest. Ok. Jazda. Odpalamy. Ok, ludzie. My tu sobie staliśmy. Ja tu się zatrzymałem. Ale dobra, jedziemy. Jedziemy do tego miejsca tam. Niestety nie mam tu nawigacji, jak widzicie w tym tirze. Dlatego mam taką tutaj. Jakby była, to bym tej... No po prostu by tej nie było. No dobra, na razie sobie będziemy tak jechać. Aż dojedziemy. Nie wiem, czy dzisiaj mi się uda to skończyć, bo to zaraz lukniemy na mapę. Jedziemy. Jechaliśmy z Wrocławia, jak pamiętam. Przejeżdżamy koło miasta Erfurt czy coś takiego. Nie wiem, jak to się wymawia. Erfurt. Potem przejeżdżamy sobie przez... No na razie to sama autostrada jest. I dojeżdżamy do...